Znajdujemy się w Mlewie, w województwie kujawsko-pomorskim, na polu pana Dariusza Kuberskiego. Pan Darek od 12 lat nie orze swoich pól. Dlaczego? Dlaczego zdecydował pan się na wprowadzenie pewnych uproszczeń w uprawie roli?
Dlatego, że już w 2008 roku zaczynały się jakieś problemy z orką, czyli zaczynało się suche lata bądź mokre i orka była mało efektywna. Jak się zaorało, to szybko to wysychało. Mamy też taką glebę, jak mówiłem wcześniej, mozaikowatą i glina się zesychała, ił się zesychał, po czym trzeba było znowu to doprawiać, zjeżdżać i to było to mało efektywne. Nie zdawało egzaminu i dlatego też zaczęliśmy próbować bez orki w jakimś tam własnym zakresie, czyli jakiś gruber, pogłębiacz, talerzówka i siew talerzowy. I
Czyli na początku wprowadził pan zamiast pługa gruber talerzówkę, tak? Na tę maszynę pan postawił.
tak, był to gruber bez bocznych podcinaczy na głębokość do 25 cm, po czym agregat talerzowy i agregat uprawowo-siewny też talerzowy. I w to było wysiewane rośliny.
A potem pojawił się pomysł na wprowadzenie uprawy pasowej na uprawę w systemie strip-till. Dlaczego akurat strip-till? Co pana przekonało do tej uprawy?
Jeszcze kolejne uproszczenia i też usprawnienie tego całego systemu, bo sam system bezorkowy też nie zdawał w niektórych latach egzaminu, też się popełniało dużo błędów i to wychodziło z czasem, aż doszliśmy do uprawy pasowej, która tak naprawdę najbardziej nam odpowiada i najbardziej się sprawdza na naszych polach.
Jakbyś mógł powiedzieć, jakie zalety największe widzisz, stosując uprawę pasową?
Jest to oszczędność czasu, oszczędność paliwa, oszczędność nawozów, czyli można powiedzieć, że to jest taka bardziej uprawa ekonomiczna jako gospodarstwo. Do tego system korzeniowy się lepiej rozwija w tym systemie, jest lepsze wykorzystanie wody, wykorzystanie nawozów. Gleba jest chroniona przed erozją wietrzną, wodną, poprawia się jej struktura. No i jest to takie bardziej działanie proekologiczne.
Czy po tych 12 latach uprawy bezorkowej widzisz dużą poprawę w strukturze gleby? Mówiłeś na początku, że te parę lat temu był duży problem, żeby ją doprowadzić do takiego stanu, żeby można było spokojnie siać rośliny. I jak to wygląda obecnie?
Tak, po 12 latach jest ogromna różnica. Już tak naprawdę po 3 latach bezorki zaczynały się jakieś różnice. Może nieznaczące, ale już dało to się odczuć czy w spalaniu, czy w uprawie na polu. A na dzień dzisiejszy jest to już na tyle, gleba jest na tyle rozluźniona, że nawet najcieńszy ił potrafi się rozpaść po wykopaniu w rękach.
No ale uprawa bezorkowa to też na pewno wyzwania, prawda? To też problemy. Jakie wady, może nie wady, jakie problemy masz w tej technologii? Na co szczególnie musisz zwrócić uwagę?
No dla mnie może to już nie są problemy, ale problemy są takie, że strip-till czy uprawa w ogóle bezorkowa nie wybacza błędów. Trzeba dobierać odpowiednio chemię, czyli patrzeć, co było zastosowane w roślinie poprzedzającej. Szkodniki, choroby grzybowe w monokulturze, więc jeżeli ktoś chce uprawiać glebę w systemie bezorkowym czy pasowym, to musi zapomnieć o monokulturze. No poza kukurydzą, bo kukurydza może być uprawiana w monokulturze, ale tak jak pszenica, rzepak, no to tutaj będzie presja chorób, szkodników. Z jeszcze błędów na pewno.
A właśnie, przepraszam, że ci przerywam. Masz większy problem ze szkodnikami, z chorobami, musisz stosować jednak więcej chemii. Dużo osób mówi, że taki największy problem w tych technologiach bezorkowych to jest konieczność stosowania większej liczby zabiegów i większej ilości środków chemicznych.
Co do środków chemicznych to akurat nie. Nie stosujemy większej ilości. Nawet od ubiegłego roku już przestajemy stosować glifosat, gdzie to się zaprzecza podobno uprawie bezorkowej. Szkodniki, tak, szkodniki to były przygody ze szkodnikami. Jednego roku były ślimaki, myszy, są tak naprawdę do dnia dzisiejszego, no ale to nie jest jakiś tam straszny problem z tym.
Ale jak sobie z tym radzisz?
Na pewno tyczki na polach.
Czyli ptaki, tak?
Tak, takie drapieżne, tak.
Które mogą wyłowić.
Tyczki i też przede wszystkim walka też z szkodnikami, czyli myszami, zaczyna się już po żniwach, czyli słoma równo rozprowadzona, ziarno tak samo, najlepiej jak kombajn ma rozrzutnik plew, żeby to wszystko było rozprowadzone.
A powiedz, jakie rośliny uprawiasz w gospodarstwie? Co wysiewasz?
Pszenica, rzepak ozimy, buraki, kukurydza.
A międzyplony też są u Ciebie stosowane.
Tak, jak najbardziej międzyplony też są stosowane i będą stosowane jeszcze na większą skalę, z większą dokładnością.
A na koniec, co byś powiedział dla osób, które chciałyby spróbować technologii bezorkowych, chciałyby w jakiś sposób wprowadzić uproszczenia na swoich polach? Od czego trzeba zacząć? Na co trzeba zwrócić uwagę?
Od czego zacząć? Na pewno zacząć od zgłęboszowania swoich pól, zerwać tą całą podeszwę.
Na pewno nie bać się eksperymentować na swoich polach. Zrobić to na własną ręką, własnymi maszynami, jak ktoś posiada jakieś grubery talerzówki, agregaty talerzowe, po prostu dopasować uprawę do swoich gleb.
No, nie jest to proste, prawda? Nie ma złotej zasady, jeśli chodzi o technologie bezorkowe.
Tak.
Trzeba ją dopasować do siebie.
Tak, nie jest to proste. Ja też jak zaczynałem, to nie było, że pierwszego roku mi wszystko wychodziło. To był etap. Jednego roku wychodziło, drugiego mniej wychodziło, tylko że jedna zasada. Nigdy nie było robione cały areał jedną metodą. Były co najmniej dwie, trzy metody, czyli kawałek pola było zrobione tak, kawałek tak i się wyciągało z tego wnioski. I też dlatego tak najszybciej idzie do dojść.
A ja bardzo często słyszę w rozmowie z rolnikami, że raz na 3-4 lata to trzeba przeorać.
Jak ja bym teraz przeorał, to ja nie wiem, żeby coś mi tam urosło. Nie no. Co o tym myślę? Że to jest chyba nieprawda, na pewno nieprawda. No bo to gleba, jeżeli była uprawiana w tym systemie, tak jak u mnie, przez te 12 lat i teraz nagle zacząłbym to wszystko przewracać, czyli to, co wytworzyłem przez te 10 lat, te wszystkie organizmy na powierzchni, no bym to wszystko zniszczył. Całe 10 czy 12 lat by po prostu przepadło.
Czyli na razie nie masz takich problemów, które zmusiłyby cię jednak do wykonania orki.
Nie, nie mam takich problemów i wątpię, że kiedykolwiek będę miał.
I tego ci życzę.